Hejo! W Szafie Fana pora na najbardziej znany klub z kraju naszego rywala podczas eliminacji Euro dwa tysiące dwudziestego. A w Izraelu jest nim Maccabi Tel Awiw, co oznacza, że po prostu musicie kliknąć w czerwony przycisk oznaczający suba i dzwonek, zobaczyć koszulkę i posłuchać ciekawostek. Jeśli zastanawialiście się, dlaczego Maccabi, tę nazwę otrzymali po dynastii Machabeuszy. Ich przezwisko to po prostu żółci. Maccabi to najstarszy, największy i najbardziej utytułowany klub w Izraelu. Maccabi jest jedynym klubem, który nigdy nie spadł z izraelskiej ekstraklasy. Warto strajkować? W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym piłkarze Maccabi strajkowali, gdyż nie otrzymywali pieniędzy od klubu. Gdy zaakceptowano ich żądania, od razu w tym samym sezonie wygrali swoje pierwsze mistrzostwo. Choć Maccabi grało już w fazie grupowej Ligi Mistrzów, to na koncie ma dwa tytuły Azjatyckiej Ligi Mistrzów z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego i siedemdziesiątego pierwszego roku. Największym rywalem Maccabi jest oczywiście Hapoel. Ich pojedynki nazywa się Wielkimi Derbami Tel Awiwu. Co ciekawe, od dwutysięcznego roku grają na tym samym stadionie Bloomfield. W historii Maccabi grali trzej Polacy: Andrzej Kubica, Mirosław Trzeciak i Grzegorz Wędzyński. To nie wszystko, bo w latach dwudziestych ich trenerem był urodzony w Polsce Szymon Ratner. Swoją drogą był też pierwszym w historii trenerem reprezentacji Palestyny. W mojej kolekcji posiadam taki oto oficjalny pierwszy strój Maccabi, dokładnie z sezonu dwa tysiące czternaście piętnaście, sezonu, w którym wygrali ligę, puchar, superpuchar, a w ataku szalał obecnie najlepszy strzelec reprezentacji Izraela Eran Zahavi. Koszulka jest żółta, z elementami niebieskiego, z ładnie wyeksponowanym logo klubu z czterema gwiazdkami i logo producenta technicznego, a z tyłu także znajduje się dość nisko przyczepione logo sponsora. Chcecie, żeby Szafa Fana wciąż was zaskakiwała? Pomóżcie! Kliknijcie w czerwony przycisk i dzwonek i przekonajcie do tego samego swoich znajomych. Będzie mi miło móc wciąż nagrywać specjalnie dla was. Na razie!